Witajcie, moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony wędkarski brat, gotowy, by rozłożyć na czynniki pierwsze prognozę kłowień na 23 listopada 2025 roku. Przygotujcie się na dzień, który może zaskoczyć, bo pogoda w Polsce szykuje nam prawdziwie listopadową huśtawkę, a to, jak wiemy, potrafi rozruszać albo uśpić nawet największe okazy. Czy ten dzień będzie mroźnym wyzwaniem, czy może skryje w sobie potencjał na rekordowe brania? Tego dowiecie się już za chwilę. Prognoza po gatunkach i taktykach. Przyjaciele, biorąc pod uwagę nadchodzące ochłodzenie i ogólną aktywność drapieżników w późnej jesieni, skupimy się dziś na trzech królewskich gatunkach: szczupaku, sandaczu i okoniu. Szczupak. Gdzie szukać? W ten weekend szczupaki będą kontynuować intensywne żerowanie, przygotowując się do zimy. Szukajcie ich przede wszystkim na głębszych wodach stojących, w okolicach zatopionych drzew, brzegowych krawędzi, starorzeczy i głębokich rynien w wolno płynących rzekach. Zimna woda zepchnie drobną rybę na głębsze partie, a za nią podążą drapieżniki. Susybranczku, na co łowić? Postawcie na spinning z większymi przynętami imitującymi chorą lub osłabioną rybę. Ciężkie gumy, duże woblery i jerki w naturalnych, stonowanych kolorach będą strzałem w dziesiątkę. Pamiętajcie o wolnym prowadzeniu przynęty. Ryba nie będzie zbyt energiczna. Mała chitrość, czasem agresywniejsze, jaskrawe kolory mogą sprowokować drapieżnika do ataku, zwłaszcza w mętnej wodzie po ewentualnych opadach śniegu. Sandacz. Gdzie szukać? Sandacze w listopadzie to prawdziwe wyzwanie, ale i nagroda. Będą trzymać się dna, zwłaszcza w głębokich dołach, zatopionych przeszkodach i zarośniętych brzegach większych jezior i rzek. Szukajcie ich w miejscach, gdzie dno gwałtownie opada, tam gdzie biała ryba znajdzie schronienie. Na co łowić? Metoda gruntowa z martwą rybką na przyponie będzie bardzo skuteczna. Jeśli preferujecie spinning, użyjcie miękkich przynęt, takich jak gumowe rippery czy twistery, prowadzone bardzo wolno tuż przy dnie. Długie pauzy między podciągnięciami przynęty mogą być kluczowe. Okoń. Gdzie szukać? Okonie w tym okresie również gromadzą się w głębszych partiach wody, często w dużych stadach. Szukajcie ich na spadach, wokół zatopionych drzew, przy mostach i innych podwodnych strukturach, gdzie mogą znaleźć pokarm i schronienie. Na co łowić? Ulubioną metodą będzie lekki spinning z małymi gumami, jigami lub cykadami. Również tutaj sprawdzą się agresywniejsze kolory, zwłaszcza jeśli woda będzie lekko zmącona. Pamiętajcie, by delikatnie podbijać przynętę z dna. Analiza warunków. Przyjrzyjmy się teraz warunkom, które ukształtują kłowień w tę niedzielę.
Pogoda. 23 listopada przyniesie nam lekkie opady śniegu i temperaturę powietrza w przedziale od -5 do -1 stopnia Celsjusza. Czeka nas napływ mroźnej arktycznej masy powietrza, co oznacza znaczne ochłodzenie. Wiatr będzie słaby do umiarkowanego, co jest plusem, choć mogą pojawić się porywy. Co do ciśnienia atmosferycznego, prognozy wskazują na jego zmienność, a gwałtowne skoki ciśnienia, jak wiemy, potrafią mocno wpłynąć na aktywność ryb, czyniąc je bardziej kapryśnymi. Temperatura wody. W listopadzie, zwłaszcza w drugiej połowie, temperatura wody w rzekach, takich jak Wisła, oscyluje w granicach od 3 do 9 stopni Celsjusza, choć lokalnie może być nawet 0 stopni. W Bałtyku woda będzie miała średnio od 3,8 do 10,2 stopnia Celsjusza. Takie niskie temperatury sprawiają, że ryby są mniej aktywne i oszczędzają energię, dlatego ich żerowanie będzie bardziej selektywne i wolniejsze. Faza księżyca. 23 listopada to czas wzrastającego sierpa z jasnością księżyca około 10%. Nów przypadał na 20 listopada, więc jesteśmy tuż po nim. Według wielu wędkarzy okres tuż po nowiu, gdy księżyc zaczyna przybywać, często sprzyja wzmożonej aktywności ryb, choć z obecnymi trudnymi warunkami pogodowymi może to być nieco zniwelowane. Ogólna aktywność ryby. Ogólnie rzecz biorąc, w ten dzień aktywność ryb będzie średnia do kapryśnej. Ochłodzenie i opady śniegu, choć mogą stymulować drapieżniki do ostatniego intensywnego żerowania przed prawdziwą zimą, jednocześnie spowodują, że ryby będą bardziej leniwe i będą trzymać się dna. Nagła zmiana pogody, jaką przynosi ten arktyczny front, będzie wymagać od nas cierpliwości i dostosowania taktyki. Ocena kłowienia. Moja ocena to średni do kapryśnego. Będzie to dzień dla wytrwałych i dobrze przygotowanych wędkarzy. Nagłe ochłodzenie, lekkie opady śniegu i niskie temperatury wody spowodują, że ryby będą mniej chętnie żerować, ale drapieżniki wciąż będą szukać okazji do zdobycia pokarmu. Kluczem będzie precyzja, cierpliwość i znajomość dna. Na koniec, moi drodzy wędkarze, życzę wam ni chwosta, ni czeszui. Niech wam się darzy na wodzie. Pamiętajcie, by zostawić łowisko w takim stanie, w jakim chcielibyście je zastać. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i napiszcie w komentarzach, na co wy zamierzacie wybrać się w ten mroźny, ale obiecujący dzień. Może macie jakieś swoje sprawdzone patenty na listopadowe drapieżniki. Czekam na wasze opinie. Do zobaczenia nad wodą.